Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, która myślę trafi do topki najlepszych książek tego roku, chociaż mamy końcówkę stycznia. Jest to, słuchajcie, książka, która wstrząsa, która paraliżuje, która porusza, która wywołuje mnóstwo, mnóstwo emocji i o której długo się pamięta, a czasami nawet nie można jej przeczytać na raz, tylko trzeba sobie ją dawkować. O jakiej książce tutaj mowa? Jest to, słuchajcie, Wiek czerwonych mrówek Tani Pjankowej. Czekajcie, żebym wam dobrze złapała okładkę. O, widzicie. O, może mi złapie kamera. O, Wiek czerwonych mrówek, Tania Pjankowa. Dlaczego mówię, że książka, która jest tak mocna, zostawia taką wyrwę? Dlatego, że autorka omawia w sposób taki liryczny, w sposób sugestywny, czyli wiecie, taki, że naprawdę jesteśmy sobie w stanie to wszystko wyobrazić. Czujemy, jakbyśmy tam byli na miejscu, jakbyśmy byli uczestnikami tamtych zdarzeń, a są to zdarzenia z lat 32, 33, kiedy był wielki głód na Ukrainie. Czyli kiedy Stalin zarządził, że w zasadzie cała żywność, a szczególnie wszystkie zboża, pszenica i tak dalej, były wywożone z Ukrainy. Mieszkańcy Ukrainy byli pozbywani, słuchajcie, wszystkiego, totalnie wszystkiego. Bolszewicy albo inne służby wchodziły do mieszkań i zabierały tym ludziom dosłownie wszystko, co można było zjeść. Ci ludzie zimą potrafili zjadać świece, potrafili zjadać, nie wiem, ze strychu cokolwiek się tam dało, a wiosną no to już ledwo trawa się przebijała, przepraszam, no to wyrywać tą trawę i zjadać. Więc no coś, słuchajcie, niewyobrażalnego, tak? Mamy tutaj opisy tej opuchliny głodowej, no powiem Wam straszne. Nie chcę Wam jakby za dużo przedstawiać, bo ta książka też może nie być dla każdego, tak? Nie każdy może tolerować też tego typu opisy, ale tak jak mówię, to one nie są też bardzo dosłowne. Tutaj Tak jak mówię, autorka w sposób taki bardzo liryczny to przedstawia i nawet można powiedzieć, słuchajcie, że to właśnie ten wszechogarniający głód jest narratorem w tej powieści. A w tej powieści poznajemy trójkę bohaterów. Poznajemy Dusię i jej rodzinę, jej matkę, jej brata i później jedną z sierot, którą przygarniają. Poznajemy Swyrda, urzędnika państwowego, który był zakochany w matce Dusi, no ale ona wybrała kogoś innego. I też taki, który zmaga się z takimi dylematami moralnymi, który niby chce za wszelką cenę służyć właśnie władzy, ale też czasami widzi, że ona staje się nieludzka. I mamy też Solę, która cierpi z obżarstwa, ale to obżarstwo wynika z tego, że zatapia smutki po utracie dziecka. Jest żoną jednego z wysoko postawionych partyjniaków, bolszewików. I tutaj właśnie mamy taki dysonans między tymi wszystkimi postaciami, czyli niby życie każdego z nich jest inne, ale u każdego z nich ten głód też jest narratorem i jest tą dominującą stroną, która bierze jakby władzę nad jego życiem. Jak się potoczą losy tych bohaterów, jak się też skrzyżują ze sobą losy, co takiego nastąpi i no to tutaj Was odsyłam do książki, choć według mnie cała ta historia może nawet tych osób nie jest tak ważna, jak samo opisanie właśnie tego, co się tam ogólnie działo w tych wioskach, no na Ukrainie, w tych kołchozach i to jest po prostu no niesamowite. Bardzo gorąco Wam polecam tą książkę. A na koniec chciałabym Wam tylko taki jeden z cytatów, który przygotowałam dla Was. Głód wysysa mnie, jak mrówka wysysa kroplę słodkiej herbaty z dna szklanki. Jak słońce wyjada rosę z kapelusza młodego grzyba, pustoszy mnie, wycieńcza, wypróbowuje. Czuję, że śmierć przyczaiła się gdzieś obok, rozsiadła w sąsiednim fotelu, przygląda się, jak się skręcam i czeka na odpowiedni moment, aby głośno coś z zaświatów wykrzyczeć mi do ucha. Fala gorąca zalewa mnie całą i panikuję.
I z takim cytatem właśnie Was, czyli tej takiego przejęcia władzy nad nami przez ten głód i takiego dysonansu, czy jesteśmy jeszcze człowiekiem, czy już zwierzęciem, no to Was zostawiam i tak jak mówię, gorąco Wam polecam, ale tak jak mówię, nie jest to książka dla wszystkich i też może być tak, że nie do każdego ta książka przemówi i też nie każdy będzie mógł przez tą książkę przejść w całości, czyli na przykład zacznie, ale będzie musiał ją odłożyć, bo okaże się ona dla niego zbyt trudna, zbyt mocna, zbyt przerażająca. No ale jeśli kogoś interesuje tego typu literatura, to gorąco Wam polecam. U mnie na pewno trafia na topkę tego roku. No myślę, że na pewno się utrzyma w tej pierwszej dziesiątce. To tyle ode mnie na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam Was do subskrypcji. Zapraszam Was również do oglądania filmiku Najlepsze książki zeszłego roku. No i to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i do zobaczenia.